Na koniec zabieramy Państwa prosto do Doliny Pałaców i Ogrodów. U podnóża Karkonoszy wkrótce pojawi się kolejna rezydencja. Właśnie kończy się odbudowa Pałacu Pakoszów w Piechowicach. Budynek pochodzi z 1725 roku, należał do Hartmanów, którzy fortuny dorobili się na lnie. Jadwiga Jarzębowicz.
Remont i prace wykończeniowe są na finiszu. Pałac nie przypomina w niczym ruiny, którą kilka lat temu kupili przedwojenni właściciele, rodzina Hartmanów.
Wir haben sehr viel gearbeitet, mein Mann und ich, wir sind beide Ärzte.
Jesteśmy oboje lekarzami. Przez długie lata pracowaliśmy bardzo dużo i bardzo ciężko.
Wir haben Jahre gearbeitet und sehr viel gearbeitet, sehr fleißig gearbeitet und haben dann gesagt, was wollen wir?
Zastanawialiśmy się, jak spożytkować te pieniądze, a chcieliśmy, żeby ten pałac wrócił do nas. Chcieliśmy w to miejsce zainwestować wszystkie środki z naszej pracy.
Wir wollten gerne dieses Haus.
Pan Franciszek, miejscowy stolarz, pracował nad elementami wnętrza. Zrobił bibliotekę, schody, antresole. Pamięta czasy, gdy pałac był zrujnowany.
Dla chłopaków na wsi to był jedyny plac zabaw tutaj w tym terenie. I podejrzewam do lat 70.
Remont pałacu był wyzwaniem. W XVIII wieku reprezentacyjne pokoje właścicieli były na piętrze. Na parterze manufaktura, tkalnia i bielarnia lnu.
Schwierigste Herausforderung bei der Renovierung von Wernersdorf war die Kombination aus moderner Modernität.
Najtrudniejsze było połączenie nowoczesności z tą zabytkową substancją, która się zachowała.
Nie zachowało się wiele, ale wkrótce oglądać będzie można pieczołowicie odtworzoną rekonstrukcję alegorycznego malowidła w barokowej sali, nazywanej tu kapsułą czasu.
Pałace to generalnie inwestycja z miłości, inwestycja z serca, a nie inwestycja dla pieniędzy. Natomiast mamy nadzieję tak, że w jakimś czasie będzie można na siebie zarobić oczywiście.
Tak jak kiedyś pałac zarabiał dzięki lniarskiej manufakturze, tak i teraz musi przynosić dochód, ale jako hotel. Podobne były koleje losu pałacu w pobliskim Miłkowie, jak i wzorcowo odrestaurowanej Łomnicy. Tylko w najbliższej okolicy można rzemiennym dyszlem podążać od pałacu do pałacu, ale co najważniejsze, coraz większa liczba tych wspaniałych obiektów odzyskuje dawną świetność. Fakty, Jadwiga Jarzębowicz.